Cześć, siemanko, ja jestem Przypał i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak to we wtorki, czas na wocika i dzisiaj mam dla was bitewkę na e, czołgu szóstego poziomu w francuskim lajcie A M X dwanaście ton, który posiada magazynek. No i to była gierka, gdzie zagrałem sobie e, z Jimmym w Plutonie. A jak się ta bitewka potoczyła, to sami zobaczycie. Miałem ściągniętego X V M a, więc mieliśmy, widzieliśmy, jaki mamy procent zwycięstw, czterdzieści procent nie za dużo. Graczy za dobrych też nie mieliśmy, powiedzmy szczerze. Mieliśmy jednego żółtego gracza. Reszta to powiedzmy na naszym poziomie lub gorzej. No a u nich był jeden zielony. Ale stwierdziliśmy, że jako lighty na początek pojedziemy sobie na środek. Może uda się coś zespotować. Coś zobaczymy, coś może postrzelamy. Zobaczymy, jak się bitewka potoczy od samego startu. I gdy powoli dojeżdżaliśmy do bazy przeciwnika, bo trzeba sprawdzić, czy coś tutaj się blisko podjeżdża, wykryliśmy M cztery A jeden. Stwierdziliśmy, że nie ma za bardzo co tu wjeżdżać, może nas wystrzelać, nie wiemy, czy tu jest więcej przeciwników, więc postanowiliśmy po prostu cofnąć. Następnie po prawej stronie bardzo agresywnie wyjechał T trzydzieści cztery, więc obrałem go za cel. Pierwszy strzał chybiłem, drugi już trafił, no i trzeciego nie zdążyłem, bo go skończyli sojusznicy. A więc było trzeba przeładować, schować się, uważać, żeby arta we mnie nie strzeliła i dalej z krzaczka podświetlać. W międzyczasie zaczęło się kapowanie bazy przez przeciwników. Zobaczyliśmy, że nie ma żadnego z naszych sojuszników tam, więc stwierdziliśmy, że trzeba tam podjechać, zaatakować, zobaczyć, kto tam kapuje tą bazę i w miarę możliwości ją zdekapować. Po zbliżaniu się do bazy, bo trzeba wjechać w krzaczki, żeby z krzaczka podświetlić, kto tam kapuje i trochę poszczelać. Okazało się też, że chwilę po tym zaczął drugi czołg kapować, a więc wiedziałem, że drugi dopiero dojeżdża, więc jak wjadę tu w krzaczku, to na pewno go podświetlę. Udało się podświetlić obydwu. Wycofałem za krzaczek tak, żeby krzaczek był nieprzezroczysty i zacząłem strzelać do tych czołgów. Trzeci strzał. No i czwarty, nie wiem jak, no stwierdziłem, że pora przeładować. Jimmy pojechał trochę zbyt agresywnie, za daleko, no i został wysadzony. Szybko poległ.
Po przeładowaniu dalej wbiłem się za te czołgi. Wiedziałem, że trzeba się ich tu pozbyć. Skrupulatnie, powolutku podjeżdżałem, tak żeby mnie nie widzieli. I gdzieś tutaj z krzaczka próbowałem postrzelać. W międzyczasie zostałem podświetlony. Ten cztery A jeden musiał mnie jakoś zobaczyć. I stwierdziłem, że pora się wycofać, bo może to być niebezpieczne, jeżeli na półce, powiedzmy na G zero lub F zero stały jakieś e, niszczyciele czołgów, no to mogłem paść szy-, szybko trupem. Zacząłem, że raszuje mnie Pantera. Wiedziałem, że muszę oddać w nią tyle strzałów, ile się da, dopóki mnie nie widzi. Dwa tylko ją przebiły, no i wycofywałem na wstecznym za kamień. I tu się trochę potknąłem. W międzyczasie ta Pantera mnie zobaczyła, oddała jeden we mnie strzał, drugi. Mi się skończyło przeładowanie, więc zacząłem ją objeżdżać. Ona spudłowała, trafiłem drugi raz i zacząłem od niej uciekać. Trafiłem trzeci raz oraz czwarty. Zostało mi tylko dwieście H P. Wiedziałem, że jak mnie trafi, no to będzie ciężka sytuacja, więc trzeba się gdzieś schować, przeładować na spokojnie i znowu na nią wyjechać. Chciałem podjechać tutaj do krzaczka. Cały czas mnie ta Pantera widziała, więc chciałem tu na spokojnie poczekać, zobaczyć, co, co zrobi przeciwnik. No i zdecydowałem, że pojadę sobie od lewej strony. Zobaczyłem, że Pantera też tu jedzie i szybko odbiłem w stronę górki, tak żeby nie mogła we mnie oddać strzału. Mówię, a może moja sojusznicza arta coś tutaj postrzela, tak? Pierwszy strzał no mi nie wyszedł. Stwierdziłem, że póki jest ogłuszona, to trzeba na nią wyjechać, jednak użyła apteczki ta Pantera. Oddała kolejny strzał niecelny, więc stwierdziłem, że trzeba na nią wyje-, wyjechać. Ściągnąłem jej gąskę i kolejnym pociskiem ją dobiłem i musiałem znowu przeładować magazynek. Sama bitewka wyglądała beznadziejnie. osiem jedenaście, jednak w H P-ków my mieliśmy niecałe dwa tysiące, przeciwnicy powyżej czterech tysięcy, no a teraz mieliśmy nawet mniej niż tysiąc. Mieliśmy osiemset dwadzieścia osiem H P drużynowo. Bardzo mało. Bitewka trudna do wygrania. Zostałem sam z artami. Chciałem z krzaczka coś podświetlić, że arty mogły postrzelać, ale czołgi przeciwnika jechały za górkami, no i stąd ich nie widziałem. Więc na przejeździe tylko strzeliłem w A M X dwanaście ton, dostał raz. Liczyłem, że może arty go ustrzelą. Dalej jechał niszczyciel niemiecki z szóstego poziomu, jak Panzer cztery. No i też tylko jeden strzał od niego siadł. Wiedziałem, że za chwilę ta arta padnie, ostatnia nasza. No i zostanę tutaj sam. Zostałem sam na sześć maszyn.
W tym dwie artylerie, dwa czołgi ciężkie, jeden niszczyciel i jeden czołg lekki. Więc wiedziałem, że muszę po prostu zagrać bardzo ostrożnie. Udało się zespotować Grilla, co jak zobaczycie w późniejszej fazie, no to, że go nie zabiłem tutaj, będzie miało swoje konsekwencje niestety. No niestety został na tych sto siedemdziesięciu H P. Żałuję, bo gdyby udało się go zabić, no ta bitewka mogłaby wyglądać dużo inaczej, ale to zobaczycie za chwilę. Zdecydowałem, że pojedziemy na, e, bazę przeciwników, na punkt w sumie startu przeciwników, bo to była bitwa spotkaniowa i zobaczę, może ktoś się cofnął, może uda mi się dopaść artylerię jedną, skoro grill był na środku, to może ta francuska została na swoim rejonie. Podjechałem do krzaczka, żeby zobaczyć, czy na środku uda mi się tego grilla zobaczyć, jednak tak się nie stało. Stwierdziłem, że trzeba jechać dalej, zobaczyć, co to się dzieje. I nagle zobaczyłem czterdzieści pięć T P Habicha, który stał na awku. Więc stwierdziłem, że oddam w niego jeden magazynek. Tutaj nie mogłem podnieść działa, się trochę zdenerwowałem, a zacząłem lewka, więc kolejne dwa strzały oddałem w tą artę. Musiałem przeładować, jej zostało siedemdziesiąt, niecałe siedemdziesiąt zdrowia. Widziałem, że te, ten Habich mnie cały czas podświetla, więc nie mogę tam zbyt długo stać. Wyjechałem odważnie na tą artę, ona spudłowała, więc wiedziałem, że ona już padnie martwa. Następnie się zastanawiałem, co mam zrobić. Czy mam strzelać do tego polskiego czołgu, czy, czy nie. Zdecydowałem, że jednak nie, ponieważ cały czas będzie mnie widziała przeciwna arta, o właśnie, która oddała właśnie strzał, bardzo blisko była. Na szczęście tylko za dwadzieścia siedem siadło. I stwierdziłem, że trzeba coś pokombinować, żeby wygrać tą bitewkę. Widziałem, że arta ma mało H P, e, enemy, e, niszczyciel i light tak samo. No i gdy uciekałem, byli na moich plecach. W pierwszej kolejności chciałem się wziąć za lighta przeciwnego, też A M X dwanaście ton. Pierwszy strzał bardzo niecelny, nie wiem, jak to nie siadło. Drugi strzał już siadł z gąską. On mnie trafił raz i skończyła mi artyleria. Mówię, gdyby się udało tą artę wcześniej zabić, prawdopodobnie porobiłbym też tego lighta i wtedy mógłbym wyjechać na spokojnie na niszczyciela. Jednakże no, nie udało się, trudno, ale i tak jest to mój najlepszy wynik na tymże czołgu. Dokładnie ponad dwa tysiące siedemset damage'u, no i otrzymałem naklejkę Ostry Miecz. A więc to byłoby na tyle dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych bitewkach. Cześć!